Biodrami. Też bardzo dobre ćwiczenie, między innymi na talię, jeśli pani chce szczuplić, ale na kręgosłup również.
Spotkaliśmy się tutaj na tym małym placyku, który pomimo wielkich trudności proceduralnych i formalnych udało nam się doprowadzić inwestycję do końca. Myślę, że inwestycja będzie Państwu służyła i będziecie Państwo z niej zadowoleni. Dzisiaj tutaj dokonujemy takiego symbolicznego otwarcia, natomiast tak jak powiedział na wstępie prowadzący, chcielibyśmy, żeby te urządzenia służyły od samego rana do wieczora, ale żeby tak było, to też i do Państwa prośba, żebyście pilnowali tego, dbali o to, bo to nie są, to są Wasze pieniądze i jeżeli będziemy o to wszyscy dbali, to będzie to służyło nam jak najdłużej.
Że ten plac to będzie nie tylko dla dzieciaków, bo tych miejsc takich do zabawy dla dzieci to mieliśmy już sporo, w różnym stanie wprawdzie, a to jest takie miejsce, w którym będą mogli ćwiczyć wszyscy, jak mówi pan wiceprezes Marian Szczęśniak, od roku do 101 lat. No i zobaczymy, jak to się przyjmie. W każdym razie chcę Państwu powiedzieć, że to tylko dzięki temu, że istnieje spółdzielnia mieszkaniowa, bo wyobraźmy sobie teraz, że podzielilibyśmy to na nieruchomości i kto byłby w stanie zrobić taki duży wysiłek fizyczny, żebyśmy mogli coś takiego zrobić. To jeszcze jeden dowód, że spółdzielnie, dobre spółdzielnie powinny funkcjonować.
Ma pani na imię?
Janina.
Pani Janino, brawa dla pani Janiny. Pierwsza tutaj otworzyła nam tutaj, przepraszam, nasz fitness. A jak się nazywa to, na czym pani ćwiczy, wie pani?
Nie.
Zawodowe instruktorki, prześliczne dziewczyny, Gosia i
Jak pani się podoba tutaj?
Super, super.
Kaja. Wielkie brawa dla nich. One was tutaj dzisiaj...
Przychodziłam tutaj, gdzie był piaskownica, gdzie było tak brzydko, że aż niemiło było z dziećmi wyjść.
Chodźcie bliżej tutaj dziewczyny, no właśnie. One dzisiaj będą, jak to prezes
A teraz coś fajnego.
Jest pani mieszkanką Zabobrza?
powiedział, pokazywać oczywiście wszystkie urządzenia i
Tak, ja mieszkam na Zabobrzu, na Karłowicza i dlatego...
I myśli pani, że powinno być więcej takich
sposoby na poprawę sylwetki.
Oczywiście,
Zobaczcie, czy jak
ośrodków?
oczywiście, słyszy się już w wielkich miastach, że są takie, to wreszcie, że tutaj coś takiego jest.
chcecie wyglądać tak jak one, to musicie dzisiaj z nimi tutaj dużo, dużo czasu spędzić. One są do waszej dyspozycji od godziny
A pani będzie uczestniczyć aktywnie w
No ja
9, czyli od teraz
ćwiczeniach?
raczej lubię sport i po prostu raczej tak, raczej tak.
do godziny 11, a potem już zapisy we własnym zakresie będziecie mogli z nimi tutaj
Namówi pani swoich znajomych do...
No raczej tak, bo te, które potrzebują, bo ja mimo to, że mam sylwetkę taką, ale ruch jest zawsze zdrowy.
kontrakty podpisywać na dalsze ćwiczenia. A zatem do pracy, do roboty, do ćwiczeń.
Pan tutaj z wnuczką?
Tak, z wnuczką.
Jak panu się podoba?
No podoba nam się.
No już od najmłodszych lat widzę, pan wpaja.
No niech się...
Myśli pan, że to dobry pomysł, że więcej powinno powstać takich...
O, dla takich małych więcej, bo to widzi pan troszkę dla tych większych.
Jesteście stąd?
Tak.
Jak wam się podoba ten plac zabaw?
Dobrze.
Myślicie, że będziecie tu się bawić, ćwiczyć?
Tak. Tak.
A jak pani ocenia tutaj te przyrządy i to miejsce?
Właśnie tych tutaj magicznych stalowych koni, innych urządzeń, stawać na nie, kręcić się, ćwiczyć.
Myślę, że to jest fajna inicjatywa.
Za moment będą podchodziły pod każde urządzenie, pod każde stanowisko nasze instruktorki i będą pomagać wam we wszystkich ćwiczeniach.
Fajnie, że w ogóle coś takiego powstało. Myślę, że więcej ludzi w ten sposób jakby zacznie się ruszać. Tym bardziej na świeżym powietrzu. To jest świetna sprawa. Ruch i świeże powietrze, super.
No a nie boi się pani, że odejdzie część z klubu?
Nie, nie, dlatego że zajęcia prowadzone z instruktorami wyglądają zupełnie inaczej, jest większa motywacja i ludzie są pod opieką instruktora, więc nic nie może się stać. Instruktor cały czas chodzi i nadzoruje ćwiczących. Poza tym plan jakby całej lekcji, całego treningu jest tak skonstruowany, żeby pracowały wszystkie grupy mięśniowe w odpowiedniej kolejności, w odpowiedniej ilości. Tutaj ludzie też jakby nie mają za bardzo pojęcia, jak ćwiczyć. I to jest taka bardziej rekreacja. Jeżeli ktoś chce naprawdę trenować, no to wtedy przyjdzie na zajęcia.
To gdzie ma przyjść? Gdzie ma się zgłosić?
Do 11 na Zabobrze, strona internetowa fitnessgosia.com.
Pani się podoba?
Oczywiście super. Jestem zadowolona, bo przynajmniej chociaż troszkę wyjdą z domów i nie będą siedzieć przed komputerami.
A myśli pani, że jest wystarczająca ilość urządzeń na przykład dla młodszych dzieci, że przydałoby się, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Że ogólnie ten plac był taki naprawdę najsłabszy chyba ze wszystkich i najwięcej dzieciaczków było zawsze na tym placu, pomimo tego, że tu się nic nie działo.
I powinno więcej takich powstawać?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo ludzie po prostu zapominają o tym, że trzeba coraz więcej ruchu, a coraz więcej przesiadują w domu.
Oczywiście jak porządny obiad ktoś zje, to będzie mógł przyjść tutaj, spalić trochę mięśni przy i
Będziesz tu przychodzić? A mieszkasz tutaj w pobliżu? Jak często będziesz ćwiczyć?
mamy nadzieję, że te wszystkie urządzenia będą długo służyć, są solidnie wykonane.
A rodziców też tutaj przyprowadzisz?
Bardzo fajnie plecy pracują. I wszystko wykonujemy powoli, przy tym głęboko oddychamy. Wszystkie ruchy muszą być świadome i kontrolowane.
Jest normalna, neutralna, tak zwana, tak. Łokcie blisko tułowia, wtedy pracują łopatki, górna część pleców. Podnosimy, wtedy się spina udo. Na pewno pani już czuła, prawda?
Można się wyciągnąć mocno.
Jak wam się podoba?
Bardzo fajnie tutaj jest.
Czyli musisz stanąć,
Będziecie ćwiczyć?
Będziemy.
trochę pokręcić barkami,
A ty?
Codziennie. Tak.
rękoma.
Codziennie?
Codziennie będziemy ćwiczyć tutaj.
Będziecie ćwiczyć? Będziecie przychodzić na plac?
No tak, postaramy się.
A dziś trenujecie oprócz tego, czy nie? Czy dopiero to będzie pierwszym takim...
No tutaj będzie. Nieraz próbowałam biegać, ale jakoś z tego nic nie wychodzi.
A tu może się zmobilizujecie. Będzie bliżej?
Tak.
Jesteście z Zabobrza?
Nie, właśnie nie, ale tutaj często przyjeżdżamy.
To również,
O, widzisz, jak fajnie?
A on jest z babcią?
Tak, z prababcią.
A, z prababcią. No to pięknie, że prababcia przyszła na park siłowni.
Tak. No właśnie.
Podoba się pani?
mięśnie brzucha, to również fajnie brzuch będzie pracował.
Bardzo. Mieszkam tu akurat, nie.
I będzie pani zachęcać wnuków?
Tak.
Również poprawić kondycję.
A to jest najmłodszy?
To jest najmłodszy prawnuk.
Fajnie, spokojny.
No.
Jak ci się podoba?
Ciężar ciała z prawej nogi na lewą.
Będziesz tu przychodził?
Cały czas mięśnie brzucha są spięte.
Ale ćwiczyć, tak?
Tak. Ja też.
Można ćwiczyć 20 minut,
Pani też?
Też.
No to, czyli zachęca pani nawet w każdym wieku.
10 minut.
Tak.
Wszystko zależy od tego. Albo po prostu kilka ruchów wykonać ramionami, kolanami, pochodzić z kolanami wysoko w górę i dopiero wtedy zacząć ćwiczenie. Tak naprawdę mogą Państwo sobie ćwiczyć tutaj w obwodzie, czyli wykorzystać wszystkie maszyny, które są w kolejności.